Witam serdecznie wszystkich na podsumowaniu akcji Biegamy i Pomagamy. Pomóż Patrykowi, edycja 2016. Dziękuję Państwu za przybycie. Nie tak liczne jak na bieganie, bo okazuje się, że wszyscy wolą biegać niż imprezować. No ale miło mi, że i tak jesteśmy tu tak licznie zgromadzeni i podsumujemy tą akcję. Pogoda nam przez cały tydzień trochę płatała figle, ale na koniec łaskawie nas tutaj przywitała słońcem, dlatego radość jest dodatkowa. W tamtym roku biegaliśmy w ogromnym słońcu, w pocie, a kończyliśmy w deszczu. W tym roku troszeczkę wszystko się odwróciło. Drodzy Państwo, jak rozmawiałem z wieloma z Was, to mówiłem, że w tamtym roku organizujemy jednorazowo i już nie będziemy więcej biegać. Ale wiele osób, które biegało w tamtym roku, mówiło: nie, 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 to tak nie może być, żeby się na tym skończyło. Tutaj jest z nami pan Jacek, który w tamtym roku przyjeżdżał z żołnierzami. Teraz obecnie nie wypominam mu wieku, ale jest już na emeryturze. Ale on zaraz po tamtym bieganiu mówił: nie, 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 to tak zostać nie może, musicie coś zrobić jeszcze w następnym roku. I tak temat przez cały rok gdzieś tam wisiał, wisiał w powietrzu, ale w końcu stwierdziliśmy, że będzie to fajne, że powinniśmy coś zrobić, bo nie tylko jednorazowo poprzestać. Poszukaliśmy, no tak dziwnie, bo przez internet osoby, której chcemy pomóc i znaleźliśmy Patryka. Stwierdziliśmy, że warto będzie dla Patryka i dla jego rodziców pobiegać. Są tu dzisiaj z nami, także bardzo serdecznie witam Patryka i rodziców. My wiemy jedną rzecz, że to, co wybiegaliśmy, to na pewno jest tylko kropla w morzu potrzeb, którą możemy tylko tam leciutko dolać do tego, co Państwo potrzebują. Na tych karteczkach, które każdy biegacz dostał, z drugiej, które mógł sobie przez cały tydzień notować swoje kilometry. Z drugiej strony jest też numer konta, więc jak ktoś miałby ochotę jeszcze wesprzeć finansowo rodziców albo ma kogoś znajomego, kto chciałby wesprzeć, to ten numer konta tam jest. To jest numer konta fundacji, z którą Państwo współpracują. Można na tą fundację przekazywać pieniądze i tam będą te pieniądze zbierane. A co myśmy zrobili? No to będziemy powoli do tego dochodzić, bo myślę, że to będzie jakby taką końcówką naszego podsumowania. Chociaż ja mam to napisane na początku, ale zostawię sobie na koniec. Na samym początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, dzięki którym udało nam się zorganizować tą akcję, bo my jesteśmy małym stowarzyszeniem. No, przy tej akcji pracowało nas 11 osób. Także bardzo serdecznie na początku dziękuję Z członkom Stowarzyszenia Przyjaciół Placówki Opiekuńczo-Wychowawczej, a jednocześnie pracownikom Domu Dziecka w Tarnobrzegu. Dziewczyny bardzo dzielnie przez cały tydzień pracowały od rana do późnej nocy. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za tą pracę. To naprawdę ciężka praca, bo mieliśmy dwie sesje. Mieliśmy sesję dopołudniową biegania, biegały wtedy szkoły i później mieliśmy sesję popołudniową, w której indywidualnie Państwo uczestniczyliście. No, jak myśmy już szli do domu, bo pobiegaliśmy, byliśmy zmęczeni, szliśmy wziąć prysznic, odpoczywać, to dziewczyny jechały jeszcze do siedziby naszego stowarzyszenia i tam liczyły każdy kilometr, liczyły to, co nam się udało przebiec, wpisywały, notowały i tak przez cały tydzień do soboty włącznie. Także jeszcze raz bardzo im serdecznie dziękuję. Mieliśmy wolontariuszy także, którzy nas wsparli. Im też bardzo serdecznie dziękuję. Wymienię tu Przemka, Madzię, Michasię, Matyldę, Martynę i Karolinę, które pomagały przy przybijaniu pieczątek, także wielkie brawa dla nich. No, moje dziewczyny tutaj właśnie stoją, miały nie wisieć na mnie, mówię nie wiście, będzie to źle wyglądało, ale cieszę się, że są ze mną. I oczywiście przechodzimy teraz do firm, które nam bardzo pomogły przy organizacji tej akcji. Na samym początku bardzo serdecznie chciałbym podziękować trzem organizacjom, dzięki którym mogliśmy korzystać tutaj z tych miejsc. Także Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji Wisła w Tarnobrzegu. Dzięki nim w ogóle mogliśmy się tu pojawić nad Jeziorem Tarnobrzeskim, mogliśmy korzystać z ich bazy przy wjeździe. Czy jest ktoś z Mosiru? Chyba nie ma. To odłożymy na bok. Mamy przedstawiciela Ligi Obrony Kraju. O, odwrotnie sobie wziąłem. Na ręce przedstawiciela Ligi Obrony Kraju. Podziękowania dla Stowarzyszenia Oktopus. Tam korzystaliśmy, to jest Klub Płetwonurków, LOK, Oktopus w Tarnobrzegu. Korzystaliśmy z bazy. Bardzo serdecznie dziękujemy, ta baza nam była bardzo potrzebna. Widzieliście Państwo, w tamtym roku staliśmy na ulicy, pieczątki były przybijane przy samochodzie. W tym roku mieliśmy naprawdę warunki idealne. Także pracownicy klubu Płetwonurków pomagali bardzo pani Kasi przy tym, co ona tam robiła, także było nam bardzo miło. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Jacht Klub Kotwica. Na Marinie jesteśmy już po raz drugi. W tamtym roku startowaliśmy stąd, także i w tym roku dziękujemy bardzo serdecznie. Wielkie podziękowania. Ktoś jest? Chyba nie ma nikogo, ale to przekażemy dyplom. Też mamy tutaj dzisiaj do dyspozycji tą wiatę grillową. Wiecie Państwo, że za to trzeba dobrze zapłacić. Mamy to za darmo. Z pozdrowieniami od Jacht Klubu Kotwica w Tarnobrzegu.
Oczywiście nie byłoby tego naszego biegania bez sponsorów, bo sponsorzy jakby można powiedzieć składali się na to, co myśmy wszyscy wybiegali. Także wielkie brawa dla wszystkich osób, dla wszystkich firm, które nas wsparły. Udało nam się zebrać, ja powiem, ogromną kwotę, bo ogromne kilometry przebiegliśmy i wielkie bardzo podziękowania. Nie będziemy teraz jeszcze mówić o tej kwocie, ale będę przekazywał dyplomy z podziękowaniami. Oczywiście jak są przedstawiciele, to bardzo serdecznie zapraszam do odebrania. Lasy Państwowe Nadleśnictwo w Nowej Dębie. Wielkie brawa. Chyba nikogo nie ma. Firma Eden, spółka z o.o., siedziba tu w Tarnobrzegu na ulicy Sienkiewicza 171. Też nikogo nie ma, ale powiem szczerze, że uratowali nam życie. Tej wody poszło mnóstwo, także musiało też mnóstwo potu z nas wypłynąć, ponieważ no, tej wody poszło dużo i naprawdę w tamtym roku to był ogromny koszt dla naszego stowarzyszenia, a w tym roku dzięki firmie Eden mieliśmy to za darmo. Pani Monika Tęcza-Wąsik, Kancelaria Notarialna w Tarnobrzegu, ale też nie ma. Wielkie podziękowania. Podziękowania dla zajazdu Anna, Rodzina and Business, ulica Warszawska w Tarnobrzegu za pomoc finansową. Przedsiębiorstwo wielobranżowe Transdźwig w Stalach. Też nie ma nikogo, ale dziękujemy. Bedbud, Zakład Produkcji Wyrobów Betonowych w Tarnobrzegu. Pani Karola Pająk, firma handlowo-usługowo Medgar z Sandomierza. Pan Janusz Wepsięć, Ekonatura Tarnobrzeg za wsparcie finansowe, ale też Janusza nie ma. Restauracja Bar u Piotra za pomoc finansową. Firma Karabela w Tarnobrzegu. No i mamy chyba przedstawiciela, także Tarnobrzeskie Wodociągi, spółka z o.o. w Tarnobrzegu.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Bank Spółdzielczy w Tarnobrzegu. Będziemy przekazywać dyplomy. Firma budowlana Skobud Tarnobrzeg. Firma Agrobud spółka cywilna. Firma Teltar Kobielski i Sech spółka jawna. Firma Blue Point Inżynieria Basenowa w Tarnobrzegu. Tutaj mamy jakby podwójnego sponsora, ponieważ pan Witold Flak też prywatnie wpłacił nam na konto, także wielkie brawa. Pan Bogdan Panek ze Skopania. Jeszcze na koniec udało nam się uzyskać wsparcie od firmy Toni Alutek w Stalowej Woli. Pizzeria Quattro w Tarnobrzegu. Jest przedstawiciel. Biegał z nami też od tamtego roku. Czołowy biegacz.
Również też, tak, rok temu.
Dziękujemy bardzo. Sklep z obuwiem sportowym Lider Sport Show w Tarnobrzegu na placu Bartosza. Mamy. Cukiernia Królewska, wspaniały tort, wielkie brawa. Dziękujemy bardzo. Marcin jeszcze nie? Marcin Łebek. Nie mamy dyplomu, ale na pewno dorobimy. Pan Marcin Łebek jest tutaj z nami. Wielkie brawa. Jeszcze dzisiaj przyniósł trochę pieniędzy. Jeszcze są osoby, które zadeklarowały się, że wpłacą pieniądze bezpośrednio na konto. Tutaj jest kolega, który powiedział, że wpłaci tyle, ile kilometrów wybiegał. Także wielkie brawa. Wielkie brawa dla Rafała Rozmusa, który robił zdjęcia, fotografował, powiem, nie robił zdjęcia, fotografował. Także na pewno one się będą sukcesywnie pojawiać na naszym Facebooku, albo linki do albumów, albo te same zdjęcia. Także wielkie brawa, Rafał, zapraszam. Dzięki serdecznie.
Nie ma sprawy, z przyjemnością.
Rafał jest drugi raz z nami, także wielkie, wielkie brawa. No i wielkie brawa dla Mateusza Zycha, naszego grafika, który co roku wspiera nas pracą graficzną, wymyśla loga naszej akcji. Chcieliśmy, żeby w tym roku było tak łatwo, mówimy, to weź tylko zmień tam napisy, ale Mateusz mówi, o, tak się nie robi, wymyślamy coś nowego. Także w tym roku wszystko to, co jest na dyplomach, to wszystko, co na grafice, która pojawiła się i na Facebooku, to jest praca Mateusza. Wielkie dzięki.
Upominek specjalny, tylko proszę nie otwierać.
Upominek specjalny, bo Mateusz z panią Elą nocami konwersowali, jak to wszystko ma wyglądać. Także naprawdę ciężka praca i to szczególnie w godzinach nocnych, bo Mateusz ma oczywiście swoje obowiązki zawodowe, więc te musiał wykonywać poza tymi godzinami. Teraz już przechodzimy trochę do biegania. Mamy tu najmłodszą uczestniczkę naszych biegów, która przebiegła 2 kilometry, a ma 22 miesiące.
Na własnych nogach. 22.
Urszulka Ordon. Na własnych nóżkach 2 kilometry przebiegnięte. Idzie do nas Ula. Mamy dyplom, ale do dyplomu też coś. Proszę. A to dla mojej. To damy tu, ale tu. Ula, Ula, Ula. Proszę. A. Tak myśleliśmy, że dyplom to będzie tylko dodatek dla mamusi, a zabawka bardziej się przyda. Skoro o bieganiu, to mamy jeszcze wyróżnienia dla grup zorganizowanych, które się pojawiały. Było ich dużo więcej niż tutaj mam i wyczytam, ale jakby uhonorujemy tylko te, które były bardzo systematyczne i pojawiały się w jakiejś większej ilości osób. Tutaj proszę, ja będę w kolejności jakieś tam wymieniał, ale to nie ma nic wspólnego z tym, ile te grupy przebiegły. Bardzo serdecznie dziękuję biegaczom z takiej nowej naszej akcji w Tarnobrzegu. To jest akcja trójkowa, która już parę lat istnieje przy programie trzecim Polskiego Radia. Biegam, bo lubię. Jeżeli ktoś jest przedstawiciel biegaczy Biegam, bo lubię, to proszę odebrać dyplom. Jest ktoś, proszę bardzo. Biegacze Biegam, bo lubię od poniedziałku do soboty biegali. Bardzo serdecznie dziękuję takiej grupie, która się bardzo wyróżniła, szczególnie przez to, że biegła w dużej ilości i w jednakowych strojach. To są sędziowie piłkarscy, okręg Tarnobrzeg Stalowa Wola, tak? Brawo, jest pan Rafał Sawicki, szef okręgu.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Idziemy na plac zabaw. Dziękuję.
A tato, idziemy na plac, tu są już głosy, także puszczamy wolno Rafała.
Idziemy na plac zabaw. Dziękuję.
Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Wsparcie. Nie ma nikogo. Klub Karate Kyokushinkai z Tarnobrzega. Jest, jest. Aha! Patrz. Ochotnicy z Mokrzyszowa ze Straży Pożarnej są chyba gdzieś. Zapraszamy bardzo serdecznie. Strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu. Chyba nikogo dzisiaj tu nie ma. Grupa biegowa TSA Sandomierz, ale chyba nie ma. Przedstawiciele UKS Siedleszczany, Nordic Walking są na pewno. Dziękujemy bardzo serdecznie. A proszę w drugą stronę przyjść. Komenda Miejskiej Policji w Tarnobrzegu.
Też jest.
Są przedstawiciele, zapraszamy. Organizowali się, organizowali i przebiegli w sobotę. Dzięki serdecznie. Grupa biegowa Sprint Gorzyce. Uczestnicy i pracownicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Tarnobrzegu. Widziałem, że pani dyrektor jest. Dzięki serdecznie. I przechodzimy do szkół. W sesji dopołudniowej pojawiały się szkoły i naprawdę wybiegały mnóstwo kilometrów. I tak, Społeczna Szkoła Podstawowa i Społeczne Gimnazjum imienia Małego Księcia w Tarnobrzegu, ale nikogo nie ma, chyba że Rafał odbierze. Ale Rafał chyba jest na placu zabaw.
To przekażemy.
Gimnazjum numer 2 imienia Słomki w Tarnobrzegu. Jest. Dzięki serdeczne. Jakby dwie odsłony były, ponieważ jeszcze klasy sportowe z Gminnego Ośrodka Szkolenia Sportu biegały. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer 3 w Tarnobrzegu. A Rafał odbierze.
Jeszcze nie doszedłem na ten plac.
I jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Przyszły dyrektor budowlanki także. OHP w Tarnobrzegu.
Zespół Szkół imienia księdza Stanisława Staszica w Tarnobrzegu. Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Tarnobrzegu. Szkoły pracują do południa. Szkoła Podstawowa nr 3 w Tarnobrzegu. Katolickie Liceum Ogólnokształcące w Tarnobrzegu. Szkoła Podstawowa nr 10 w Tarnobrzegu. Dyrektor powiedział, że się spóźni, ma spotkanie z panem prezydentem w szkole, także jest usprawiedliwiony. Sam przebieg 30 km ostatnio w sobotę, także wielkie też brawa dla niego. Szkoła Podstawowa nr 4 w Tarnobrzegu. Euroszkoła BIS w Tarnobrzegu. O, proszę, ze szkoły numer 4. Z czwórki? Z trójki.
To niech odbierze.
Z trójki, z trójki, z trójki.
Niech przekaże do szkoły.
Sama przebiegła 11 km, brawo. Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Twardowskiego w Sokolnikach. Zespół Szkół Specjalnych w Tarnobrzegu. Gimnazjum numer 3 w Tarnobrzegu, ponad 300 uczniów. Przekażę tacie. To jeszcze raz dziękuję. Tatę proszę ucałować. Zespół Szkół Społecznych numer 1 hrabiego Tarnowskiego w Tarnobrzegu. Nie ma nikogo. To teraz przejdziemy do indywidualnych nagród za bieganie. Także mamy najlepszych biegaczy, tak jak wzorem tamtego roku chcemy wyróżnić. Także zaczniemy może od pani.
Pań?
Chociaż pan przebiegł najwięcej, ale zaczniemy od pani. Chyba Edytki nie ma, co?
Jest, właśnie jest.
Jest? A. W tamtym roku bliska, bliska wygrania, a w tym roku wygrała Edyta Gwoździowska, 110 km przebiegnięte. Wielkie brawa dla Edytki. Edytka sobie wzięła nawet urlop, żeby mogła biegać od 17. Uciekała z pracy, no pokazuje, no. Odrobi. Mieliśmy nagrodę dla najlepszego biegacza, ale Edytka zrobiła takie wrażenie piorunujące na nas, że dodatkowy upominek jest. Wielkie brawa.
Drugie miejsce w tym rankingu. Oczywiście to są takie nagrody wymyślone, bo nie biegaliśmy na to, żeby to wygrać, ale taki nasz upominek. Zaproszenie od pizzerii Quattro dla Krysi Róg, przebiegła 76 km. Chyba Krysi nie ma. To jest ciekawe, bo Krysia w tamtym roku po długiej, długiej przerwie niebiegania zaczęła biegać na naszej akcji i przez cały rok trenowała i w tym roku 76 km, także postęp ogromny. I jeszcze mamy dyplom dla Kaśki Frąszczak, która przebiegła i przeszła 75 km. Teraz do panów przechodzimy, a może od tyłu.
Od tyłu? Dobra.
Trzeci Artur Dzierzkowski, 105 km. Wielkie brawa. Próbowałem codziennie Artura dogonić, ale zawsze brakło tych 2 kilometrów. Pan Andrzej Majkut, 141 km. To już naprawdę ogromne. Pan Andrzej ten 140 km przebiegł tak sobie bez żadnego trudu, ale ten 1 kilometr go bardzo kosztował, ponieważ przebiegł go z plecami, z panią Elą na plecach. Także cały kilometr, proszę Państwa. Gratulacje.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Zaproszenie do pizzerii.
I jeszcze wzorem tamtego roku mamy talon na buty sportowe dla osoby, która przebiegła najwięcej kilometrów. 161 kilometrów przebiegł pan Józef Banaś. Nie wiem, czy pan Banaś jest. Chyba go nie ma. Będziemy go gdzieś szukać, bo nie chciał nam zostawić numeru telefonu ani żadnych do siebie namiarów, także my go znajdziemy. Jeżeli ktoś z Państwa wie, gdzie go można znaleźć, to bardzo prosimy, bo chcielibyśmy mu przekazać ten talon na obuwie. Tak jeszcze chciałem powiedzieć, że jeszcze w czołówce pojawiłem się niestety ja, 92 km. Pan Jacek Kuliga, 76 km. I wśród pań jeszcze w czołówce Anna Piątek, 71 km. Nasza zwyciężczyni z zeszłego roku, pani Beata Łabisz, o 65 km. I pani Urszula Dąbek też 65 km, także wielkie brawa.
A te cyfry duże?
No i teraz te cyfry, bo one będą jakby tym ukoronowaniem tego, co wybiegaliśmy. A jeszcze zanim do cyfr, no to oczywiście chciałem powiedzieć, że w biegu biegali starsi, młodsi, duzi, mniej duzi, grubi, chudsi, także do wszystkich podchodzimy z wielkim szacunkiem. I do tych, którzy zrobili kilometr, i do tych, którzy przebiegli grubo ponad setkę, ponieważ czasami ten kilometr, drodzy Państwo, to naprawdę to był kilometr poświęcenia się, bo robili go ludzie, którzy normalnie siedzą w domu przed telewizorem, nie wychodzą z domu, a usłyszeli o akcji, przyszli i mówią, no przynajmniej ten kilometr zrobimy. A często było tak, że jak ktoś przychodził tutaj do nas nad jezioro, no to mówił przynajmniej ten kilometr, ale kończyło się czasami na 15, a później przez 2 dni mówili ludzie, że nie mogli chodzić. No ale wielki szacunek dla tych, którzy się chcieli w ogóle poruszać. Co chciałem podkreślić na tej akcji? Chciałem podkreślić, że była świetna domowa atmosfera, że tworzyliśmy taką fajną rodzinę. Niekoniecznie muszę ją nazwać sportową, ale na pewno było widać, że to jest jedna wielka rodzina. Wszyscy na drodze pozdrawiali się, było czuć taką wielką życzliwość. Nikt nie biegał po to, żeby pobijać rekordy. Nikt nie chciał przed nikim być pierwszy. Wszyscy cierpliwie czekali, bo szczególnie tutaj był tłum ludzi przy wydawaniu i przy rejestracji. Wszyscy cierpliwie czekali na swoją kolejkę. Nikt się nie śpieszył. Czy 5 minut w tą, czy 5 minut w tą. Także chyba sukcesem, nie chyba, ale na pewno sukcesem tej akcji to właśnie też ten taki nastrój rodzinny, bez potrzeby rywalizacji, ale wszyscy wiedzieli, po co przyszli. Biegaliśmy wszyscy dla Patryka. Było to 2480 osób, a wybiegaliśmy 17 954 kilometry. I zapraszam teraz Patryka z rodzicami, przekażemy czek na 8977 zł. Wielkie brawa dla wszystkich biegaczy, którzy wybiegali to i dla wszystkich sponsorów, którzy za te kilometry skrzętnie zapłacili. Czek oczywiście wyrysował Mateusz, rodzice Patryczka, Patryk. Przekazujemy ten czek na 8977 zł. Zostanie przekazany w formie zapomogi z naszego konta, także niedługo proszę się spodziewać wpłaty. My bardzo Państwu gratulujemy, że w tym trudnym dla Was jakby momencie życia potraficie funkcjonować i zbieracie się i chcecie dla Patryka jak najwięcej. Mamy nadzieję, że te 9 tysięcy, no prawie 9 tysięcy, które były uzbierane, no to będzie ta kropla, do której będzie się Wam jak najszybciej dolewało, żeby uzbierać na tą protezę. Ja przypominam, że ta proteza to około 200 tysięcy złotych koszt, także potrzeby duże, ale mam nadzieję, że to będzie taki pierwszy zryw i będziemy jeszcze Państwa wspomagać i każdy, kto tu biegał, gdzieś będzie Państwa i jak konto odnajdywał. Wielkie, wielkie brawa dla Państwa i wielkie brawa dla Patryka.
Oddaję głos tacie Patryka.
Chciałem serdecznie podziękować wszystkim osobom, które pracowały przy zorganizowaniu tego wielkiego przedsięwzięcia, wszystkim, którzy przebiegli te kilometry dla Patryka. Jesteśmy bardzo wzruszeni, że jest taki duży odzew dobrych ludzi, że można tutaj liczyć na Państwa pomoc. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
Skoro Państwo są już tutaj, to bardzo prosimy serdecznie. Cukiernia Królewska ufundowała ten wspaniały tort z napisem Biegamy i Pomagamy 2016, także prosimy Państwa o pierwsze rozkrojenie, a później i wszystkich zapraszamy oczywiście do poczęstunku.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie. No to już szukamy górnika. Gdzie mamy dyplomy już schowane?
Nie.
A, dobra, to do górnika możemy przekazać.
Na pewno. Pomóc?